Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Kochani, witajcie w ósmym dniu rekolekcji, który nosi tytuł Przyszło do swojej własności.
Chcemy w tym dniu zachęcić Was do tego, abyście popatrzyli na Wasze życie jako własność Pana Boga, ale oczywiście w tym pozytywnym wymiarze. To nie jest tak, że Bóg traktuje nas jak rzeczy, które my posiadamy na własność i możemy z nimi zrobić, co chcemy. Bóg jak ojciec i mama posiada swoje dzieci i pragnie, aby te dzieci oddały się. Przez co my się oddajemy, czy przez co możemy uznać to, że Słowo przyszło do swojej własności, przez co? Przez akt stworzenia, że każdy z nas żyje. Możecie teraz siebie dotknąć i widzicie, że żyjecie. Nie pojawiliśmy się gdzieś tam nagle w kosmosie, tylko stworzył nas Bóg. I drugi akt to akt Chrztu Świętego. Przez stworzenie i chrzest staliśmy się tak naprawdę tą słodką własnością Boga.
Najważniejszym punktem, istotą i sednem tej duchowości, według też nauczania świętego Ludwika, tej duchowości oddania się Matce Bożej, jest realizacja przyrzeczeń Chrztu Świętego. Gdyby ktoś miał wątpliwości, czy ta duchowość jest dla wszystkich, to pytanie można by zadać, czy chrzest jest dla wszystkich, czy każdy ochrzczony jest zaproszony, żeby wykorzystać w pełni tą łaskę. Oczywiście każdy z nas i Matka Boża pełna łaski nas do tego ma poprowadzić, dlatego to jest dla wszystkich, dla każdego z nas.
Zapraszamy Was dzisiaj też do tego, abyście podziękowali Panu Bogu za łaskę życia przede wszystkim, dar życia, ale też i dar Chrztu Świętego. Może warto gdzieś tam też odświeżyć te daty, czy pomodlić się za rodziców, za rodziców chrzestnych, bo dzięki temu staliśmy się własnością Pana Boga, piękną, cudowną własnością Bożą.
I ucieszmy się tym, że jestem własnością Pana Boga.
I nie zniechęcajmy się. Do przodu, do przodu, dalej i do przodu.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże! Dzień ósmy rekolekcji przygotowujących do aktu całkowitego oddania się Matce Bożej. Przyszło do swojej własności. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź.
Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Rozważanie dnia z Ewangelii według świętego Jana. Przyszło do swojej własności. Do swojej własności. Pierwsze zdania Ewangelii świętego Jana objawiają nam, że wszystko stało się przez Słowo, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Nikt z nas nie zdecydował o swoim zaistnieniu. Nie jestem źródłem swojego życia. Życie jest darem, który otrzymałem od Pana Boga. Jestem własnością Boga. W pierwszym rzędzie przez to, że mnie stworzył, a jeszcze bardziej przez chrzest, w którym Bóg naznaczył mnie pieczęcią, która mówi, że należę do Niego. Pieczęć jest czymś nienaruszalnym. Mówi o tym jeden z najpiękniejszych fragmentów Biblii, z księgi proroka Izajasza. Ale teraz tak mówi Pan, Stworzyciel Twój, Jakubie, i Twórca Twój, o Izraelu. Nie lękaj się, bo Cię wykupiłem. Wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim. O tej prawdzie śpiewa oblubienica z pieśni nad pieśniami w słowach: Mój miły jest mój, a ja jestem Jego. Pięknie tą rzeczywistość wyraża słowo oddanie. Oddać mogę tylko coś, co nie należy do mnie. Przez akt całkowitego oddania się składam w ręce Maryi całe moje życie, aby ona oddała je Bogu, do którego ono od początku należy. To jest powrót do źródła, powrót do pierwotnej harmonii, w której wszystko jest łaską. Całkowite oddanie to powrót do raju, w którym wszystko należy do Boga i wszystko jest łaską. Jezus do nas nieustannie przychodzi. By Go przyjąć, mamy po pierwsze prostować ścieżki, czyli nieustannie nawracać się. Im więcej w nas miłości, tym większa przestrzeń na przyjęcie Jezusa.
Tym, co nas uzdalnia do nieustannego przyjmowania Jezusa, jest życie chwilą obecną, świadoma otwartość i trwanie w gotowości na przyjęcie łaski w każdej chwili. Jesteśmy też wezwani, aby czytać znaki, to znaczy rozpoznawać to, w jaki sposób Jezus działa dzisiaj i jak do nas przychodzi oraz jaka jest Jego wola w tym danym czasie, w którym żyjemy.
Lektura duchowa z traktatu świętego Ludwika de Montfort. Jezus, nasz wielki przyjaciel, oddał się nam bez zastrzeżeń, z duszą i ciałem, z cnotami, łaskami i zasługami. Zdobył mnie całego, mówi święty Bernard, oddając mi się całkowicie. Czyż nie jest wymogiem sprawiedliwości i wdzięczności, byśmy dali Jezusowi wszystko, co dać możemy? Wszak to Jezus pierwszy był wobec nas hojny. Idźmy za Nim, a doznamy w życiu, w godzinę śmierci i w wieczności jeszcze większej Jego szczodrobliwości. Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny, numer 138. Z dzienników Alicji Lenczewskiej. Mówi Pan Jezus: Oddanie i ufność, których źródłem jest miłość, sprawią, że żyjąc jeszcze w ciele na tym świecie, możesz być zupełnie wolna od wszelkich uzależnień, wpływów i oddziaływań zewnętrznych. Możesz trwać w pokoju, jaki ja zsyłam na ciebie. W takim stanie tylko Bóg ma wpływ i tylko od Niego zależysz. Tylko On jest twoim Panem, miłością. I to jest stan szczęśliwości, chociaż twoja codzienność zawiera trud i dolegliwości. Trwając w tym stanie, nie uciekasz od znoju i cierpień, wręcz przeciwnie, jednocząc się ze mną ukrzyżowanym, pragniesz uczestniczyć w moim bólu. Nie możesz nie być w tym, w czym ja jestem. Ogarnia cię ból mój i miłość moja. Ból przeniknięty miłością, zatracony w miłości, pochłonięty przez miłość, która nie ma ograniczeń i jest wieczna. Ból przeminie jak wszystko, co ziemskie. Pozostanie miłość, która jest zmartwychwstaniem i życiem w chwale, Nowym Jeruzalem. Moja droga krzyżowa w świecie sięga już Golgoty i powtórzy się to, co tam się stało. Powtórzy się w skali świata i dotknie wszystkich.
I zachowania ludzkie będą jak wówczas. Ze mną pozostaną tylko ci, którzy prawdziwie kochają, jak moja matka, jak Jan, jak Magdalena. Teraz pragnę być otoczony rodziną. W wielu duszach umieram i w wielu duszach potrzebna jest pomocna miłość, która ocali życie od śmierci wiecznej moich dzieci. Dlatego powołałem rodzinę mojego serca. Serca, które jest ukrzyżowane, które jest krzyżowane z coraz większą zawziętością. I dlatego zapragnąłem związać dzieci serca miłości ukrzyżowanej ślubem miłości, wierności i posłuszeństwa na wieczność całą. Ten ślub jest zobowiązaniem dwustronnym. I w tym jego moc, bo ja zapewniam możliwość jego wypełnienia w każdej sytuacji przez łaskę, jaką dam dziecku, które będzie chciało wytrwać przy mnie w mojej ofierze. Słowo pouczenia numer 460. Mówi Alicja. Napełniłeś mnie, Panie, swoją mocą. Dokąd iść i gdzie prowadzić dzieci Twoje, które mi dajesz pod opiekę? Do mnie, najprostszą i najkrótszą drogą, drogą dziecięcego oddania. Nie ma czasu na długie przygotowywanie i trening duchowy, bo siły nieprzyjaciela rosną w gotowość do ostatecznej walki. Ja będę prowadził was mocą mojej potęgi miłości. Nadeszła chwila, kiedy trzeba przylgnąć do mnie i iść na ślepo tam, gdzie prowadzę, i ufać wbrew własnej logice, własnym oczom i uszom. Trzeba otworzyć oczy duszy i uszy serca, wypatrywać mnie i nadsłuchiwać mojego głosu. I tylko we mnie mieć skierowane całe swe jestestwo. Macie mieć głuche uszy i ślepe oczy na wszystko inne poza moim światłem i moją miłością. Ja wszystko wskażę i wszystko powiem. Bądźcie ufni i posłuszni moim rozkazom. Ja wyprowadzę was silną ręką wśród wielkich znaków na niebie i ziemi. Mnie zawierzcie i zaufajcie mojej matce, która jest z wami i pokrzepia wasze serca i opatruje wasze zranienia. Kochajcie ją i do niej się tulcie. Troszcz się o dzieci chore i słabe. Przyprowadzaj do mojej matki, by je opatrywała, i do mnie, bym je karmił, aby nabrały sił. Świadectwo numer 638. Światło z Fatimy. Fatima jest jednym wielkim wezwaniem do nawrócenia, czyli do powrotu do Boga, naszego źródła. Podczas pierwszego ukazania się anioł nauczył dzieci modlitwy wynagradzającej, w której wyznajemy Bogu wiarę, uwielbienie, ufność oraz miłość, aby wynagrodzić za tych, którzy nie wierzą, nie uwielbiają, nie ufają i nie kochają Boga.
Podczas drugiego ukazania się anioł powiedział do dzieci: ofiarujcie Zbawicielowi wasze modlitwy i wszystko, co potraficie ofiarować za przebłaganie, za tyle grzechów, które obrażają Pana Boga. Podczas trzeciego ukazania się anioł nauczył dzieci kolejnej modlitwy, która kończy się wezwaniem: przez nieskończone zasługi Jego Najświętszego Serca i za przyczyną niepokalanego serca Maryi, błagam Cię o nawrócenie biednych grzeszników. Podczas pierwszego objawienia Matka Boża prosi dzieci, aby złożyły Bogu największą możliwą ofiarę z samych siebie. Dzieci czynią to bez chwili zawahania, mimo tego, że Maryja zapowiada im wiele cierpienia. Podczas drugiego objawienia Maryja wskazuje drogę powrotu do Boga, nabożeństwo do jej niepokalanego serca. Bóg mógł wskazać nam wiele dróg powrotu, ale wybrał jedną – niepokalane serce Maryi.
Wezwanie dnia. Jezus nieustannie przychodzi do swojej własności. Czyni to w sposób szczególny poprzez Słowo Boże, które otrzymujemy codziennie w czytaniach dnia. Alicja Lenczewska często otrzymywała od Pana Jezusa fragment Słowa Bożego, który rozjaśniał jej to, co słyszała w sercu. Pewnego razu otrzymała od Jezusa fragment, który był tego dnia w czytaniu. Zwróciła się do Jezusa. Słowa z dzisiejszego czytania mi dałeś. Pan Jezus odpowiedział, aby ci zwrócić uwagę na to, że wskazówki na każdy dzień wypływają z czytań, których słuchasz podczas mojej ofiary. Niesamowite światło. Każdego dnia Jezus daje nam konkretne wskazówki w Słowie Bożym wyznaczonym na dany dzień. Każdego dnia w ziemi wielu słów możesz znaleźć drogocenną perłę ukrytą tam specjalnie dla ciebie. W wezwaniu dnia przeczytaj dzisiejsze czytania i poszukaj w nich światła, które kryje się tam specjalnie dla ciebie. Światło Słowa z księgi proroka Ozeasza. Chodźcie, powróćmy do Pana. On nas zranił i On też uleczy. On to nas pobił, On ranę przewiąże. Po 2 dniach przywróci nam życie, a dnia trzeciego nas dźwignie i żyć będziemy w Jego obecności. Poznajmy, dążmy do poznania Pana. Jego przyjście jest pewne jak poranek.
Światło Słowa z księgi proroka Izajasza. Albowiem tak mówi Pan Bóg, Święty Izraela. W nawróceniu i spokoju jest wasze ocalenie. W ciszy i ufności leży wasza siła. Ale wyście tego nie chcieli. Mały wieczernik modlitwy. Kiedy podczas modlitwy pozwalasz Bogu działać, nareszcie wszystko jest łaską. Znajdź dziś od 5 do 15 minut na modlitwę osobistą w ciszy. Módl się tak, jak cię poprowadzi twoje serce. Możesz trwać w ciszy, możesz rozmawiać z Jezusem, zadając konkretne pytania. Możesz zaprosić Maryję i modlić się w jej obecności. Pamiętaj, czas osobistej modlitwy to najważniejszy czas tych rekolekcji. Na koniec zabierz słowo. Wybierz z tego dnia jedno zdanie, myśl lub słowo, które najbardziej cię dotknęło i rozważaj je w swoim sercu nieustannie, aż do następnej medytacji. Czyń tak jak Maryja, która zachowywała te sprawy w swoim sercu i rozważała je. Dziękczynienie. Podziękuj Panu Bogu, odmawiając trzykrotnie modlitwę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na koniec tego ósmego dnia medytacji przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. No i jesteśmy po ósmej medytacji, która nosiła tytuł
Przyszło do swojej własności.
Moi drodzy, i własność. Tak bardzo świat kocha to słowo własność. Posiadać coś na własność. I to jest coś mojego, moje. Mam własne pieniądze, mam własny samochód, mam własne dzieci nawet mówimy. Albo nawet ktoś mówi, że to jest moja żona, to jest moja własność. Oczywiście to wszystko rozumiemy w kategoriach jakiegoś dobra, ale Pan Bóg mówi też o sobie, że przychodzę do swojej własności. I w tych medytacjach to wybrzmiało, że On pragnie, abyśmy zaakceptowali to takim w cudzysłowie trochę aktem notarialnym, Że to, że mam życie, że mam zdrowie, że mam czas, że mam rodzinę, to nie jest moja własność. Bóg mi to daje w darze, a to jest Jego własność. Ja lubię przychodzić do moich znajomych, którzy już od początku na płocie <laughs> jest napisane taka piękna tabliczka: tu jest dom Maryi. I od razu wiadomo, każdy, kto wchodzi tam z gości, to wie, do jakiej własności przyszedł. To jest dom Maryi. No i to by nas tak ku temu trochę ten dzień, ta medytacja skłaniało, żebyśmy uznali, że to należy do Boga wszystko. Również nasz czas, ten, którym dysponujemy. Czy czegoś słuchamy, czy czegoś nie słuchamy, oczywiście my nim dysponujemy, ale ten czas należy do Boga. Bo kto nam obiecał, że będziemy mieli za godzinę jeszcze godzinę?
Tak.
Więc dobrze ten czas wykorzystujmy. Może pan Adrian jeszcze o tym słowie, byśmy tego czasu nie marnowali przed telewizorem, ale może z jakąś dobrą lekturą.
Dokładnie, kochani. To też chciałbym podkreślić, ponieważ w tych materiałach, które są w książce, też jest coś, czego nie ma w tych medytacjach, których słuchacie, czyli takie coś na potem. To znaczy takie wskazówki, jak tym żyć na co dzień, już po rekolekcjach. I tutaj też podaliśmy takie pewne lektury duchowe, książki, które są bardzo cenne, które mogą pomóc żyć tym oddaniem. I tutaj przede wszystkim po pierwsze bardzo polecamy te książki, dzienniki Alicji Lenczewskiej. Słowo pouczenia i świadectwo Alicji Lenczewskiej. Bardzo Wam też polecamy taką najnowszą książkę, niezwykle cenną, niezwykle wartościową, In Sinu Jesu. Gdy serce mówi do serca. Przepiękna książka, gdzie właśnie bardzo też mocno jest pogłębione takie rozumienie roli Matki Najświętszej. Jest dużo o Eucharystii, dużo też takich tekstów do kapłanów, o adoracji, o wynagradzaniu. Bardzo cenna pozycja. Rozważania o wierze to jest książka, już można powiedzieć klasyka księdza Tadeusza Dajczera.
No tak.
Bardzo konkretnie, kochani, również dziecięctwo, oddanie, ta wolność wewnętrzna, bardzo, ale to bardzo cenna pozycja. Gorąco Was do niej zachęcam. Gdybyśmy chcieli zgłębić małą drogę świętej Tereski od Dzieciątka Jezus, dużo tutaj wartościowych wyszło pozycji. Ja Wam polecam książkę napisaną przez ojca duchowego, o którym pisałem moją pracę magisterską. To jest Wilfried Stinissen, który napisał książkę Prosta droga do świętości.
O tej duchowości właśnie małej drogi, o tej duchowości dziecięctwa duchowego. I jeszcze Wam bardzo dwie rzeczy polecam. Książki rozważania myśli księdza Aleksandra Woźnego. Bardzo też konkretnie, tak można powiedzieć po męsku, opisana ta droga ufności, droga dziecięctwa, droga pokory. Między innymi książka Matko, która nas znasz, Maryjność w nauczaniu księdza Woźnego. Bardzo tam znajdziecie dużo, również o tym, jak dzieciom wyjaśniać tą drogę oddania, jak dzieci przygotowywać do oddania. O tym też powiem jeszcze świadectwo w jednym z dni. I kochani, na koniec Dialogi, książka Zapiski duchowe Ludmiły Krakowieckiej. To jest niezwykle cenna, o tym też było w medytacji, Rodzina Serca Miłości Ukrzyżowanej. Bardzo pogłębiona właśnie to rozumienie i ukazana ta droga życia tym oddaniem. Chyba nigdzie nie spotkałem tak głęboko idącego rozumienia tej drogi. Dlatego bardzo Wam też te rozważania i w ogóle tą rodzinę Serca Miłości Ukrzyżowanej bardzo Wam gorąco polecam. To tyle, kochani, z lektur duchowych. Ważne, żeby się karmić, żeby czytać, żeby zgłębiać, żeby mieć pokarm do modlitwy.
Żeby tą własnością, która nam się wydaje, że jest w naszych rękach, żeby dobrze dysponować tą własnością czasu, bo na książki trzeba znajdować czas, którego wszystkim dzisiaj, jak to powtarza świat, brakuje i nigdzie na nic nie mamy czasu.
Tak. Tak.
Na to warto znaleźć czas i zarządzać tym czasem dobrze.
Płyńmy pod prąd i znajdźmy czas na lekturę.
Tak jest, tego Wam życzymy, bo Chrystus chce przyjść do nas. Szczęść Boże i z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.